No, nie lubię tego. Nie lubię tego.
No teraz wszyscy sprawdźcie, czy jesteście...
Ej, robimy, bo ja chcę ten, bo ja chcę y, reputację zrobić.
Tak, jest, tak.
Będę reveal za niedługo.
To co robimy? Co? Co to?
Ty będę Hexantem.
Aha, to robimy teraz, bo zresetowało się, nie? Dzisiaj. Weekly. Reputacja.
A no faktycznie.
Tak? Dzisiaj już? Środa?
W poniedziałki się resetuje.
Tak?
Reputacja, no.
No to ja mogę... Hmm. No, dziś nie będę miał, za tydzień dopiero. Kok.
Kok. Yo, yo, motherfucker.
Co?
Jak dziela.
Что это?
Fallen Hero, vayneera, Trial.
Co za kutas? Stary jest na trialu.
Dobra, bufy, jedziemy. Fokus.
Jeszcze to. Chyba nie czekaj. Dobra, fokus, fokus. Go, go, go. Dobra. Paladyna się zajmujesz, Zenek, i jedziemy z magiem.
Eee, magiem. A nie hunterem?
A, wolałbym chyba maga pojechać. Albo... Nie ma, dobra. Póki, albo póki jest Hunter, dawaj go.
Tak? To dobra, to jadę go.
Jestem...
Tam ten, polimorfuj tego.
Ja jestem polimorfowany przez maga.
Dobra, ja polimorfuję paladyna, poszła. Leci kolejna. Immune, ściągnijcie z niego.
Poszedł Hunter, daję ci. Yy, teraz tylko trzymaj...
Gdzie jesteś, Kuba? Na dole?
Jest, jestem na... Dobra, i biegnę do góry, biegnę do góry, nie zbiegam. Dajemy tego i trzymajcie.
Maga, maga idziemy.
Tak, a polimorfuj tego. Paladyna.
Paladyna. Ja Paladyna Hex leci też.
Leci. To ja, czekaj, to po, po, o teraz go zheksuj. Dobrze. Gdzie jest ten mag?
Na środku.
Kurwa.
Dostał, dostał silensa. Weź tam walnij Ring of Frosta na tym. Yy, na magu. Gdzie Boże, na magu, co ja mówię? Na paladynie.
Kurde, obok. Leci polimorfia.
Dobra, i trzymaj go. Teraz się trzymaj.
Dobra, trzymam cały czas. Cały czas trzymam.
Trzymaj, trzymaj.
Poszedł.
Trzymam, trzymam.
Pięknie. I teraz jedziemy już z tym.
Pięknie. Jedziemy z tym paladynem łosiem. On sam wyjdzie.
O, nie mam many.
O, no to Kuba, przegramy, przegramy.
Interruptuję mu. Poszła.
Poszedł też prze... Nie, nie poszedł teraz.
Co on sam chce uciłać? Gdzie on jest? Tutaj.
Ja go będę mana burnował albo... Nie wiem, tam robię teraz.
Ja go mogę plugować, zaraz poleciał. Będę mu zdejmował te shity. O, jesteś stanowany. Zwolnię go. Dobrze.
Dostał Silensa. Silensa. Teraz dostał drugiego.
I dostał heksa.
Poszedł.
No i pięknie.
Brawo.
Uuu.
Omaryn, no pięknie po prostu.
Damage done. Wow, motherfucker.
No, damage masz dobry.
Dobra, nieźle.